Radio ZET.
Twoja mama na Facebooku podobno zaapelowała ostatnio, żeby nie przysyłać jej na wywiady dzieci.
To każdy ma tak.
I poskarżyła się, że masowo udziela wywiadów uczniom.
Ale poczekaj, poczekaj, dzieci, to znaczy dzieci za uczniom.
Dzieci, czyli, czyli dzie,
Aha, dobra.
Tak, tak.
dziennikarzom dzieci.
Okej.
Dzieci dziennikarze.
<laughs> Dzieci dziennikarze.
Okay. Tak, dziennikarze, tak.
Nie dzieci dziennikarzy, tylko dzieci dziennikarze.
Nie, no chodzi o to, że pani Krystyna napisała, że pierwsze pytanie zawsze brzmi, jak została pani aktorką? Potem następuje...
Tak, a u mnie brzmi, wiesz, jak to być aktorką, jak to być córką.
Ale to, to poczekaj, najpierw
A dasz skończyć?
Przepraszam.
posłuchajmy, co powiedziała mama.
Potem pani Krystyna Janda pisze, czy trudno nauczyć się tyle tekstu na pamięć. Po czym jest ulubiona, um, ulubione pytanie, ulubiona rola mhm.
Rola.
i czy będę grała w jakimś serialu. Na koniec coś śmiesznego ze sceny, jakaś pomyłka lub wpadka przed kamerą. Koszmar, pisze Krystyna Janda.
Tak, tak, i anegdoty.
Tak.
No i,
No wiecie, ale przepraszam was, to, to nie jest do was skierowane, ale y, poziom rozmów czasami z dziennikarzami w Polsce nie jest y, na najwyższym poziomie, a jeszcze jak ci się trafia coś takiego, a dużo tego jest, to, no to można mieć,
no i zobaczymy, jak sobie z tym poradzisz.
Mhm.
wiesz, zastosować taki apel.
My to, my to absolutnie, tak, my to absolutnie rozumiemy, to jest absolutnie żenujące, dlatego mamy poważne pytanie.
To sprawdzimy cię teraz.
Jak zaczęła się twoja przygoda z aktorstwem?
O Boże.
Hmm. Zresztą to jest pytanie, które zadaliśmy twojej mamie też.
Tak. Nie, Marysia, bardzo cię proszę, poważnie.
Nie, ale naprawdę chcesz, żebym na to odpowiedziała?
Tak.
Nie, ale chcę wiedzieć, czy wolisz grać w filmie, czy w teatrze.
I jak długo się uczę tekstu, nie?
Tak.
No, ym, no.
Nie, ale na poważnie, no jak to, jak to jest być córką Krystyny Jandy i Andrzeja Seweryna?
Nie, poważnie.
Słuchajcie, Och Teatr trwa już trzy lata. <laughs> Przed nami, <laughs> przed nami bardzo fajne, słuchajcie, czternastego lutego premiera Zemsty.
Czy mi się wydaje, czy to walentynki?
No tak, ale to, to jest przypadek, że to jest połączone, słuchaj, z walentynkami,
Pasuje.
Zemsta, walentynki, czemu nie?
bo to jednak zemsta. Ale słuchajcie, no Barciś, Żak, Zborowski, Piela, Waldemar Śmiegasiewicz reżyserują, Wiola Arlak-Podstolina. Mhm. Słyszę ich, siedzę w biurze i słyszę, jak próbują na scenie.
Wow.
No jest, jest fajnie, zaczyna to się układać i czternastego lutego premiera. W marcu Jezus Maria Peszek, W W,
Mhm.
Sporo.
um, sporo fajnie, zapraszam was.
A ty chyba dumna jesteś bardzo z tej swojej pracy.
Bardzo.
Na, nawet się wąsy znalazły u ciebie, bo one zniknęły
To widać i słychać.
Aha.
ostatnio z, z górnej wargi pana prezydenta, a są u ciebie na scenie.
Tak, Montownia, to jest nasza... Wiesz, właśnie cieszę się, że wczoraj na te urodziny zagrała Montownia, bo y, to są nasi przyjaciele, po prostu są z nami od początku w tych naprawdę trudnych chwilach i w tych chwilach bardzo szczęśliwych też.
Mhm. Mhm.
Jakoś tak jedziemy na tym wózku razem, wspieramy się. No i wczoraj zagrali Wąsy właśnie Maćka Kowalewskiego. To, zresztą to kolejna ich premiera u nas. Też mam nadzieję, że jesienią coś u- uda się z nimi zrobić, coś przygotować.
No to pozdrawiamy.
Ja bym strasznie chciała jakąś klasykę, taką Goldoni albo coś takiego.
Energia rozpiera tu co panie których, prawda?
No to chyba ja próbuję się do was dostosować.
I
<laughs>
Świetnie ci idzie.
idzie świetnie.
Udało się, dziękujemy bardzo.
Ja wam dziękuję bardzo.
Maria Seweryn opowiadała o tym, co to jest ten cały teatr.
Radio ZET.